Cześć widzowie, z tej strony ZacnyPablo i TheCinnamon. Dzisiaj nagrywamy nową serię, serię Bee Swarm na nowych kontach. Myślę, że wam się spodoba. I oczywiście pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy obaj, to dołączenie do grupy. Dostali, dostaliśmy jednego Festive Gifta, więc dlatego mamy tyle rzeczy. I obaj mamy Basic Bee. To jest też taki ala poradnik, więc em, dla początkowych graczy, jakby co następne odcinki już raczej takie nie będą z Bee Swarma, em, że typu poradnik, ale może będą, więc, więc początkowo polecam wpisać dwa kody. Wax, czyli to em, może bez shift locka, em, wax, wax, em, wax, takie co tutaj widzicie małymi literami, em, czy, który daje pięć ticketów i pięć tysięcy miodu. I jeszcze drugi nektar. Tak jak właśnie widzicie, nektar, który daje tylko pięć tysięcy miodu. Jeśli są te Bizmas dwa zero dwa cztery dwa zero pięć dwa tysiące dwadzieścia pięć rok, to polecam na start kupić nożyczki i właśnie plecak. Nożyczki, no bo quest Bibera jeden to żeby zebrać nożyczkami. A no tak, jeszcze kani kanister, honey kanister, a nie, to jest honey dispenser. No i na start polecam odebrać questy każdego niedźwiedzia.
Chciałem
I jeszcze od Motherbeara, ale najpierw szybko z... i przy okazji sobie zrobię questa Sunflower Start od Blackbeara.
Ej, Paweł, wiesz, co zauważyłem? Że nie dostaliśmy Star Jelly.
Em, jakby co widzowie, to już em, od, part, od tak zwanego part dwa B Bizmas to już się nie dostaje Star Jelly na start. Em, zapomniałem powiedzieć.
Bo skończyło się Bismarck tak naprawdę. Ale jest jeszcze, tylko nie ma niektórych rzeczy jeszcze
Skończyłem questa Motherbeara.
zostały powrócone. A szkoda.
No i właśnie polecam robić spo-, em, dużo em, questy wielu niedź-, niedźwiedzi na start. No bo te pierwsze questy są bardzo łatwe. Dosłownie czego byś nie zrobił, one są łatwe. Te pierwsze. O, no i właśnie takie liście wyskakują, to dają różne tokeny. Na przykład na Dandelion Fieldzie to są głównie trity. O, Dandelion, D, D, D zrobione. Cyk. Pięć tritów. Hmm, kupić pszczołę czy nie kupić? A na razie nie kupuję. Może nie jestem jakimś najlepszym graczem Bee Swarma, ale trochę wiem, więc dlatego postanowiłem się nagrać, że ten pierwszy odcinek z Bee Swarma to żeby był taki ala poradnik. Myślę, że pomogę em, em, co najmniej kilku osobom em, rozpocząć swoją przygodę em, z tą grą. Em, mm, jeszcze muszę strzelić em, do, do dziurki tak zwanej. Mm. No jest, i nawet nie trafiłem. No i tą też, znając życie, nie trafię. Źle wycelowałem po prostu. No i quest od Sunbera zrobiony. I od Blackbera.
Ja zrobiłem od Pinkpebie quest też Sunbera.
O, no i jak... No i taki błąd kilku początkowych Bee Swarmie, których widziałem. To, że oni tylko odbierają questa i sobie idą. Ale trzeba odebrać właśnie questa, że em, nagrody z questa i jeszcze trzeba znowu kolejnego odebrać. To nie działa tak, że jak odbierzecie nagrody, to już od razu macie następnego. Tak to nie działa.
Niestety.
No niestety.
Dobra, zaraz Magnes mówi. Wszystko.
No i tam dalej. Tak, tak tutaj na górze w krainie za trzydzieści pięć pszczół jest taki niedźwiedź, który tak naprawdę bardzo dużo gada. Że chcesz, em, chcesz przyjąć questa? Nie, nie, najpierw, najpierw musisz em, przeklikać em, wszystko, co on mówi. Chcesz, chcesz odebrać nagrody? Tak samo. Więc dlatego zbyt bardzo nie polecam takich, takiego typu niedźwiedzi, ale no trzeba robić questy, no bo questy dają dobre rzeczy. Pójdę zobaczyć, czy mnie już stać na buty. O, widzę, że Decynamon ma już trzy pszczoły aż. O, mogę skraftować buty.
Tylko coś długo.
Em, tutaj właśnie jest takie przejście obok tego pierwszego sklepu.
Paweł, co pisze tu na górze? Servers will reboot. Questy Bibera!
O, będą wi-, będą nowe questy Bibera! Jo, jutro, jutro o ósmej trzydzieści? Dobrze patrzę? No chyba tak.
Nie, C S T. C S T, czekaj, co to jest C S T?
No może w jakimś innym kraju o ósmej trzydzieści.
osiem
Ciekawe, kie-, kiedy to będzie w Polsce.
C S T.
No co to jest C S T Decynamon? Jakby co wy go nie słyszycie, tak naprawdę nie wiadomo dlaczego.
czternasta trzydzieści sobota.
Ale dzisiaj jest... A! Cze-, czekajcie, za trzydzieści minut?
Prawdopodobnie. Jak rozumiem, to chyba tak. Dobra,
Czekajcie. No to Onet się postarał, gratulacje Onet. Nie sądziłem, że będą nowe questy Bibera. A co ja teraz chciałem zrobić? A no tak. Kupię pszczołę.
Dobra. Ja, który robisz quest od y, Blackbera?
Into the blue.
A to już co ci powiem? Polem Fletcher. Ja w ogóle teraz...
Yo, Kulbi, Kulbi, jestem cool.
Ja, ja próbuję jednego snowflake'a zdobyć jedynie.
Cyk.
A no tak, powinienem robić questa Bibera. Jakby co, ten odcinek nie będzie jakoś specjalnie długi, choć już trwa praktycznie dziesięć minut.
Krótko.
A jakby co, to nie jest gra dla każdego, tak naprawdę. No tak naprawdę ta gra polega głównie o zbieraniu miodu, ulepszaniu pszczół, robieniu questów.
Dobra,
Ale, ale ta gra jest popularna i chyba wielu osobom to się podoba. Myślę, że już niedługo niestety będzie trzeba kończyć ten odcinek, żeby nie trwał z pół godziny. Co zawsze, co za, czasami mi się zdarza przez przypadek. No ale się zdarza, niestety. A w sumie napiszcie w komentarzach, czy lubicie takie dłuższe odcinki, mniej więcej po trzydzieści minut, czy takie krótsze po piętnaście dwadzieścia.
możemy zacząć od takiego długiego i potem zrobić krótszy też.
No, no napiszcie, żebym wiedział, no bo... No bo nie mam pojęcia, jakie filmiki lubicie, długie czy krótkie. O, i jeszcze, jeszcze ten sticker.
Jaki sticker?
Em, strzałka w... Plus. Tak, to strzałka. Już mi się wszystko myli.
To ja mam małego tulipana i kaczkę.
Okej, no to kończę Into the Blue. Jakby co, na ten odcinek nie mamy żadnego, nie mam żadnego celu. Ale wy możecie napisać cel na następny odcinek z tej serii w komentarzach też. Naj... A najlepszą propozycję zaznaczę serduszkiem. O, The Cynamon i ty. Panie Cynamonku.
A!
Cynamonie, nie gin! O, Sparkles! Sparkles! Daj mi Sparkles!
Bro, co my się bijemy o Sparkles? A ja nie walczę z, ja nie walczę z Vicious Bee, ja sobie idę.
Sparkles! Jakby co, Sparkles y, są dobre na początek szczególnie. Da dają bardzo wiele fajnych rzeczy.
Są bardzo dobre.
I, wi i właśnie ta i właśnie ten, bo tak można powiedzieć, że boss Vicious Bee jest ciężka dla na początku.
Dla nubów, tak można powiedzieć, dla nowych graczy.
Gdzie są moje pszczoły? No, no tak. Jak macie tak mało pszczół, to może wam zająć lata, żeby coś przerobić.
Pomplak.
Okej, mi się już nie chce dalej przerabiać. No ale niestety trzeba. Czy to lubisz? Czy ktoś, czy to ktoś lubi, czy nie? A dam gingerbreada dla mojej kulbi.
Ja questa z dalej.
O, widzisz, z bisy odleciała. Teraz jestem już na Verify Fetcherze. M. Tutaj właśnie jest, em, trzy, tutaj są trzy mikrokonwertery. Jeden taki przerabia cały wasz miód, który macie w plecaku. Tutaj kolejny Royal Jelly jest. Tutaj jest taki ala labirynt, ale on nie jest zbyt ciężki. Tutaj są tylko... Tutaj są em, trzy nagrody, z czego dwie można na razie zdobyć. Że ogólnie tą trzecią nagrodę, która jest najlepsza, to dopiero można zdobyć, ma, jak ma się trzydzieści pięć pszczół. Więc kiedy już w tej serii to osiągniemy, to wam pokażę, jak tam dotrzeć. A ta trzecia nagroda znajduje się właśnie tutaj, to jest Star Jelly. Ta, takie coś, co robi, że, że macie gwarantowaną gifted pszczołę.
Ale co to jest gifted pszczoła?
Ma właśnie gifted pszczoła, robi, że po prostu daje jakieś bonusy. Można powiedzieć. Kupię jajko. Wykluję jajko. O, i się pewnie zapytacie, jak on ma tyle pszczół, skoro tutaj się tyle nie zmieści. Albo tamten, albo jeszcze tam dalej. Em, tak naprawdę odpowiedź jest prosta, no bo w tam, tutaj można zdobyć dwadzieścia pięć pszczół. I można pójść ten, ten, wtedy maksymalnie do tamtej krainy. I w tamtej krainie to jest sklep i tam można kupować kolejne miejsca na pszczoły. Tych miejsc nie może być nieskończoność, ale może być maksymalnie z tego... Czy pięćdziesiąt, o pięćdziesiąt. Akurat byłem w pobliżu.
O nie, Biedronka! Hmm. No właśnie skończyłem questa em, Bibera. Widzicie, tutaj jest, żeby... Tutaj jest napisane, żeby zdobyć dwieście pola z nożyczkami tymi pierwszymi. No bo tam w sklepie, tam jest, jest kraina za dziesięć pszczół, tam jest drugi sklep. I właśnie w nim można kupić lepsze nożyczki, ale tutaj chodzi o tylko te nożyczki. Tylko. O, no i tutaj jak zrobicie ten parkour, to zdobędziecie Royal Jelly. O, no i w Bizmas jest takie coś jak prezent. I możecie dać raz jednemu niedźwiedziowi. No właśnie, na przykład ja teraz daję Brown Bearowi, no bo on daje em, Star Jelly, jak tutaj macie napisane na przykład. Tutaj skoro mam nożyczki, to od razu otworzę to przejście, w którym z następnych odcinków pokażę wam, co tam jest. Teraz jeszcze tego nie będę robił. Em, no tak, jeszcze... A nie, odebrałem chyba. Ja właśnie użyłem tego mikrokonwertera, no bo tak teraz przerabianie by trwało wieki, tak zwane. Hmm. Jest. O, cześć Decynamon. A no tak, mam użyć pięć snowflake'ów.
Opa. Jeszcze trochę. Jest. O, Silverega dostałem, no tak.
Paweł, weź sobie kup jajko, jak ma cię stać. I wykluwamy ten, y, jajko i Starjelika używamy.
Okej, Silver Egg, Radby, nowy typ pszczoły. Okej, o, prezent. Super. Prezent w początkach gry jest bardzo przydatny. Okej, no to The Cinnamon. Em, nowe jajka robimy. I Star Jelly. Obaj na trzy, cztery. Obaj Looker Bee dostaliśmy. Jo. Fajnie. Okej, no to myślę, że na tym się skończy nasz odcinek. I widzimy się w następnym. Pa.